Jak wygląda finansowanie maszyny w OMEGAPUR? Pomagamy Wam z finansowaniem tej maszyny w taki sposób, że ma, jest możliwość skorzystania u nas z leasingu. Wspieramy Was w tym, dajemy konkretną propozycję tego leasingu, konkretne warianty, abyście mogli sobie wybrać ten, który będzie Wam najbardziej odpowiadał, jeśli chodzi o długość rat czy o wpłatę, wkład własny. Jak to wygląda dalej z leasingiem? Dla nowych firm, e, których to są takie działalności, które są albo świeżo założone, albo mają działalność nie dłużej jak dwa lata, banki traktują te firmy jako startupy i dla takich nowych firm jest dużo wyższy wkład własny. Mamy tutaj dwadzieścia pięć procent wkładu własnego dla nowych firm. W porównaniu na przykład z firmami, które już istnieją na rynku i działają powyżej dwóch lat, wkład własny jest dziesięć procent. To też wszystko zależy od tego, jaka jest Wasza sytuacja finansowa, ale to już analitycy w banku będą sprawdzać i dadzą Wam konkretną symulację danego leasingu. Jeśli chodzi w ogóle o, o te kwoty, jakie to są kwoty? W przypadku